Ze mną Tomek Wojcinowicz, strzelec jedynej bramki dla Hutnika w, w meczu ze Śląskiem Wrocław. Jak z perspektywy boiska ocenisz dzisiejsze spotkanie?
Mieliśmy plan na, na Śląsk. Od początku chcieliśmy na nich wyjść wysoko. Wiemy, że ich atutem jest granie w piłkę. Mają naprawdę dobrze wyszkolonych zawodników. Chcieliśmy ten atut zabrać. Początek meczu wyszliśmy na nich wyżej, co spowodowało to, że nie mogli sobie poradzić z naszym pressingiem. W drugiej części pierwszej połowy troszeczkę opadliśmy z sił i zaczęli prowadzić grę. Do przerwy to się nie zmieniło. Po przerwie już staraliśmy się nie stracić bramki. Śląsk próbował jakieś skonstruować jakieś sytuacje, ale graliśmy bardzo dobrze w defensywie. No szkoda tej straconej bramki w końcówce. Tyle.
Mieliście cały mecz pod, pod, mieliście pod kontrolą całe spotkanie. Właściwie Śląsk w ogóle nie zdołał oddać celnego strzału. Cały czas wszystkie strzały były niecelne, jedynie ten karny. Co, co spowodowało to, że w ostatnich właśnie minutach tak trochę brak koncentracji, czy od czego to zależało?
Karny kontrowersyjny. Ogólnie cała druga połowa wydaje mi się, że sędziowanie było delikatnie po, pod, pod Śląsk. Daliśmy pretekst sędziemu, dziewięćdziesiąta szósta chyba, albo siódma minuta. Lekki kontakt w polu karnym, w polu karnym był. Jest pretekst, sędzia zagwizdał. Szkoda, no trudno. Gramy dalej, pierwszy mecz, jeden punkt szanujemy, idziemy dalej.
Jakie wnioski możecie wyciągnąć po tym meczu?
Mm. Ciężko mi powiedzieć, moim zdaniem graliśmy, zagraliśmy dobry mecz, wykonywaliśmy swoje założenia. Było parę niedokładnych, ale to raczej takie indywidualne złe podanie, coś takiego, ale jako zespół graliśmy dobrze, dobrze przesuwaliśmy. Wykonaliśmy ciężką pracę tutaj i mam nadzieję, że to zaowocuje w przyszłości.
Dobra, dzięki.